Masz problem z obstawianiem meczy? Wejdź na stronę twoja wygrana kropka p l lub napisz na Instagram twoja wygrana kropka p l.
Dobra, siemanko, spierdalam na bieganko. To jest mój poziom dzisiaj ze sportem. <laughs> Uff, puściutko. Aż miło. Słoneczko wychodzi, jest lala misiu. Wziąłem paru spacerowiczów skacowanych, jak ja kiedyś. I powiem wam szczerze, z perspektywy czasu, gdzie naprawdę waliłem od dziewięćdziesiątego szóstego roku, nie wiem, dziewięćdziesiąty piąty, szósty rok. Pierwszy raz spróbowałem i mi się spodobało. I całe szczęście, że wtedy mi się spodobało. Bo teraz to no, tak straciło na jakości, że jedyne co mogę powiedzieć, to wbijam w to parówę i wysyłam w kosmos Marsjanom. <laughs> Że uważam, że dwadzieścia pięć lat cykania zdecydowanie mi wystarczy. Nieważne, czy byłem w niedoli, czy byłem, czy byłem w niedoli, czy, czy na wolności. Nic nie stało na przeszkodzie, żeby cyknąć, czy tu, czy tam. Tam mniej częściej, ale też. A tutaj przewlekle, codziennie, przez długi, nieprzerywany czas, permanentnie wręcz. I wreszcie doszedłem do super wniosku, że to nie jest dla mnie, bo straciło na jakości, po prostu. Nie mam z tego frajdy. Więcej niż dwadzieścia pięć. Więcej niż dwadzieścia pięć, nie ma się czym chwalić. Jedyne, czym się mogę pochwalić, to zdrowiem, które jeszcze, którego jeszcze sobie nie zabrałem. Sam sobie. No a teraz Akademia Pana Kleksa i lecę. Solidarność. W naszej bajce słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą w koło drzewa. Wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Uuu. O. O. Agenci są zawsze ze mną, z plecakami. <laughs> No i pobiegany. Stasiak się urodzi. Stasiu, Stanisław, <laughs> Stanley. Stasiek, mój Stasiu kochany, jak się urodzi, to pierwszy kawałek muzyczny, jaki usłyszy, to Be alive. Be alive, właśnie. Bo on się urodził po to, żeby żyć, a nie wegetować. Wegetować, oplułem się. A nie wegetować, właśnie. Odejdź, zostaw też. Takie koszuleczki też będą yy, dla... Taki z, yy,
Jak nie damy rady, to pójdziemy i...
Myślę, że nie damy rady.
no, nie może być inaczej. Właśnie. Dla prawdziwych tygrysów młodych.
Dziękujemy.
Starych też. Zależy czy szczupli, czy otuszy. Otuszy się nie zmieszczą. Bo my robimy slim fit dla sportowców. Ale też pomyślimy o klopsach w niedalekiej przyszłości. Właśnie. pięć razy X L. <laughs> Kurwa, wiosnę poczuł. Nie, nie poczuł wiosny, tylko po prostu będzie sesja. Właśnie. I teraz muszę chodzić w tej koszulce, żeby jej nie wymiętolić. Nie wymie-, nie wy-, nie wymie-, nie wymięcić. Nie wymięcić. A i tak się zrobię mięcionci. Mięcioncia. Eee, czego się cieszysz? Mm. To jest tak, zwolenników Bitcoina pozdrawiamy. Jak najbardziej. I więcej, tym lepiej. Ale powiem wam coś, co sam usłyszałem już jakiś czas temu. Jak przy ostatniej hossie moi przyjaciele się wyprzedawali z bitcoinów. Jeden z nich powiedział mi krótko. Chłopak, który jest od dwa tysiące dziewiątego, dziesiątego roku, jeszcze jak był bitcoin na sieci testowej i były tam po paręnaście dolarów, to on sobie kupił ich tam ilość taką, że nie będę wymieniał, bo zawstydziłbym tu tych wszystkich celebrytów typu Phil Konieczny i reszta bitcoiniarzy. Sprzedał wszystkie, tak. W dwa tysiące dwudziestym sprzedał wszystkie i jako przytomny chłopak powiedział krótko: Tomuś, Hex i wszystko, co wejdzie na sieci Pulse, Hex i wszystko, co wejdzie na sieci Pulse Chain, przyniesie ci dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt razy więcej szczęścia w zysku niż Bitcoin. Bitcoin się stary, ma trzynaście lat, więc oficjalnie dziesięć. Więc absolutnie ja nie jestem zwolennikiem Bitcoina. Jak najbardziej yy, im więcej osób go posiada, tym lepiej. Im większą wartość nabędzie, tym lepiej. Ale on już nie da zarobić tak jak kiedyś.
No więc yy, bitcoiniarze, nie piszcie do mnie, że altcoiny są złe, bo yy, no przecież to widać, kto zarabia, a kto nie zarabia, tak? Widać, kto ile wydaje, bo to nie trzeba pierdolić o pieniądzach, wystarczy spojrzeć, kto ma, a kto nie ma. No, ja nie mam. Od razu mówię, ja nie mam jak nie śmierdzę groszem. Wszystko wydaję. <laughs> Wydaję na bieżąco. Wariaci, zadajecie mi mnóstwo pytań. Ja powiedziałem już raz, tutaj trzeba czekać, czekać cierpliwie. Nie ma tak, że z dnia na dzień będziesz milionerem. Nie ma tak, że z dnia na dzień coś będzie rosło. sto pięćdziesiąt procent, dwieście, trzysta, pięćset procent. Nie, taki moment przyjdzie, ale z biegiem następnego roku. Maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad. I tutaj bym był ba, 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 bardziej niż p, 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 pewien właśnie. Tak samo jak było z Hexem, tak samo będzie z Texanem i tak samo będzie ze wszystkim, co wejdzie na sieci PulseChain. Texan miał wejść na sieci PulseChain, ale pan, który stworzył ten token, zrobił go szybciej niż Rysiek ma zamiar stworzyć swoją sieć. I dlatego jest na sieci Ethereum, ale miał być na PulseChainie. Jest jedyną słuszną alternatywą dla tych, którzy nie mają pieniążków, żeby więcej zainwestować. To jest logiczne, że ja wam podpowiadam, a nie namawiam. I to nie jest żadna porada inwestycyjna, tylko zwykła podpowiedź z mojej strony odnośnie tego, w co można wrzucić i, bez, i czekać, po prostu czekać, tak bezpiecznie czekać, nie denerwując się przy okazji, bo patrzymy na wykres i markery się zachowują pięknie, po prostu fantastycznie. Uważam, że to, są, to jest jeden z lepszych altcoinów teraz w tym momencie. Nie patrzę na żadną inną sieć, tylko Ethereum, PulseChain, jak wejdzie w życie. Reszta mnie nie interesuje, jakieś siby, sriby, gówna Ilona, frajera Muska, który dla mnie jest zwykłą lancą i to jest moje zdanie. Rysiek z PulseChaina jest mistrzem. <laughs> Moim mistrzem. Dał zarobić raz, da zarobić drugi raz. Tak, tylko czekamy teraz, tak, no, no mówię, na Hexa już tam, no nie wszystkich stać. My jeszcze zdążyliśmy w grudniu sobie doładować bagaż.